Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Dzisiaj w modyfikacji versus Trouble Double. No i co, bez dłuższego przedłużania oczywiście odpalamy samą grę. Mamy tutaj oczywiście Story Moda, Free Play Credits Option, jak zwykle w naszym menu. Przechodzimy oczywiście do Story Moda. No i tak, mamy tutaj napisane oczywiście bonus week, czyli ten week, który będziemy przechodzili. Mamy tutaj cztery tracki: Shoplist, Breeze, Mischief i Hangout. My oczywiście gramy na hardzie, bo innego wyboru tutaj nie mamy. Nie mamy trudniejszego jakby trybu trudności, więc wybieram ten. Beep. Okej. Jesteśmy w sklepie i widzimy jakąś tutaj dziewczynę. Beep, boop, beep. Oh, hello. Beep, beep, bap. What do you want? Czego potrzebujesz? Boop, beep, bob, ba. A rap battle? We're in a store right now. We don't even know how. Rapowej bitwy? Jesteśmy teraz w tym momencie w sklepie, więc nie wiem, czy to aby dobry pomysł. Beep boop da. I. Skiboob da da. <laughs> Okej, fine, dobrze. But I don't sing a lot. Naprawdę nie śpiewam za dużo. You better not get us in trouble. Tylko nie wpędź nas w problemy. Biba. <laughs> Boyfriend, co na siłę wymusił walkę, okej. Dobra, shop. <laughs> Okej. No, jak już mówiłem, Friday Night Funkin' praktycznie w każdym modzie wymuszamy nawet rapową bitwę. Okej, mamy w ogóle w tle tego, Kapiego już widzę. O, to jest chyba na tej nowej maszynie, bo mamy te takie rozpryski, kiedy ładnie klikniemy w strzałki. Albo to jest po prostu efekt, kiedy klikam w strzałki, to nieważne. Kogo mamy jeszcze tutaj w tle? Tak teraz patrzę. Chyba widzę tam Mata z Eddsworlda, tak mi się kojarzy ta postać, tak mi się wydaje, że to on. I ten ziomek, tylko zapominam zawsze, jak on się nazywa. Dobra, ale zwracając. To mamy tutaj jakąś kompletnie randomową babkę, czy też bardziej dziewczynę, która robiła sobie zakupy w sklepie, którą zaczepiliśmy, żeby z nami rapowała na środku sklepu. Jak można zauważyć, po lewej mamy gościa, który tutaj pracuje i w sumie wszystko mu jedno, czy sobie śpiewamy na środku sklepu, czy nie. To tam, że nasza dziewczyna na środek sklepu przyniosła głośniki. Jakoś nikomu to nie przeszkadza. Ale podoba mi się już sama piosenka, jest naprawdę fajna. Du, du, du. Nie jest jakaś hiper szybka, co prawda. I jakaś hiper trudna też nie. Ale podoba mi się taka chillująca.
Nie no, naprawdę była taka spokojna piosenka. Ale pamiętajmy, mamy tutaj 4 piosenki w tym modzie. Kto wie, może jakaś piąta nawet będzie. Mamy melony. Dobra, co mam dalej? Hey, that wasn't so bad. Ej, to naprawdę nie było złe. Skido beep. Maybe we could do this again sometime. Now I feel, excuse me, I have to. Okej. Maybe, może następny raz też możemy to powtórzyć. Ale teraz musisz mi wybaczyć, ponieważ muszę. Oj, oj, what do you three think you're doing? Oj, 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 co wy sobie tam w trójkę myślicie? Oho, przyszedł chyba wkurzony szef. Eh? You're way too loud. Why the hell are you even singing at the mall? Jesteście za głośno. Co do cholery wam strzeliło do głowy, żeby śpiewać na środku całego sklepu, marketu bardziej. Well, I can explain. I was just. Więc mogę to wytłumaczyć. Ja po prostu. Beep boop skiddy ba. Shut your questionable auto-tuned mouth, little fella. I will not tolerate this kind of behavior here. Zamknij się w tym momencie, panienko. Nie będę tolerował czegoś takiego w tym miejscu. Czy tam do boyfrienda to bardziej było. Bob. O, widać, że wkurzony szef. O, wykopali nas chyba ze sklepu. Alright, that's it. You all get out. Okej, to koniec. To wszystko. Wypadajcie stąd. <laughs> Wykopali nas ze sklepu. No i teraz będziemy rapowali na zewnątrz, tak? Oh, you two again. You got me kicked out of the mall, you know. O, to znowu wasza dwójka. Wykopali mnie przez was z marketu, wiecie? Scoop beep. I mean, w sensie, I guess we could try again. W sensie, wydaje mi się, że możemy spróbować jeszcze raz. Po tym wszystkim jesteśmy w końcu na zewnątrz. Tym razem nikt nas nie wykopie, prawda? Yeah. Alright. I won't go easy on you this time. Nie będę już taka łatwa do pokonania dla ciebie. I do my best. Postaram się zaśpiewać jak najlepiej. Show me what you got. Pokaż mi, na co cię stać. Dobra, koleżanko. Choć której dalej nie znam imienia, bo chyba nie zwróciłem na to uwagi, jeżeli jakkolwiek było wymienione. Breeze. O, teraz mamy nawet Pico, mamy Skida i Pampa. Po lewo chyba widzę dobrze Hatsune Miku. Witty jest u góry. Oj, nawet Garcello widzę. Du, du, du. A ta po lewo to chyba jest Carol, jeżeli się nie mylę. Du, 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 du. Du, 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 du. Okej, mam nadzieję, że piosenka nie będzie za głośno, bo już dla mnie jest tutaj trochę głośno w słuchawkach. Ale to już jest okej. Ale też taka spokojna piosenka.
O! Seriously, taka strasznie chillowa piosenka. Ja rozumiem, że mod jest fajny ogólnie, postacie wyglądają bardzo tutaj spoko. W sensie ogólnie te narysowane w tle, jak i oczywiście sama postać tej dziewczyny, z którą walczymy. Ale no liczę na jakieś O dobra, liczę na jakieś wyzwanie, chyba właśnie dostałem. Strzałki zaczynają się kręcić, okej. Dobra. Jeden miss niestety tam musiał na tych podwójnych mi siąść. O, jak to tyle, okej. Ale już było trochę trudniej. Ale pamiętajmy, jeszcze są dwie piosenki. Skidu BB. Looks like I really underestimated you. Wygląda na to, że naprawdę cię nie zrozumiałam, little fella. <laughs> Mały chłopcze. Babi Bob. Yo. Oho. Przyszedł ziomek. Quack? Why did you take so long? Quack, co ci zajęło tak długo? Dzwoniłam do ciebie 2 godziny temu. Oh yeah? I got lost. O tak? Zgubiłem się. You got lost? Ty zgubiłeś się? Yep. There's literally only one path and it's through this park, Quack. Quack, to było naprawdę, to jest jedyna droga tutaj przez cały ten park. Yep. <laughs> Chyba wszyscy są znużeni tym, jak bardzo gość nie ogarnia, że miał tylko jedną ścieżkę, którą mógł tutaj przyjść i takiej nie znalazł. Oh, who are these two? Oh, kim jest ta dwójka? Oh, I don't really know. Oh, tak naprawdę nie wiem. They just kinda... Oni są jakby appeared and this little man wanted to sing with me. Jakby ten mały chłopak chciał po prostu ze mną pośpiewać, so... Wait, you two were singing? Wait, wy dwoje śpiewaliście? Jakby, ale... Beze mnie? Beep bop beep. Oh, I like how you think. Oh, cieszę się. Podoba mi się, jak myślisz. My diminutive friend, mój mały przyjacielu. Beep, beep, da. Alright, you and I, let's do this. Okej, ty i ja, zróbmy to. No okej, podoba mi się już nastawienie Quacka. Let's go. O! Ty, jego głos, no pasuje. Let's go. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Ale jaka nam się tu widownia w ogóle zebrała. Du, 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 du. Du, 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 du. Nie no, ale nastawienie Quacka i sama postać mi się już podoba, co nie?
To muszę pamiętać, że muszę traktować to jednak poważnie, ponieważ już tamta piosenka zaczynała wyglądać dość ciężko. O, tutaj już widzę, że bicie w ekran do bitu. W każdym momencie może nagle przyspieszyć, więc muszę być na to gotowy. Oho, dobra, wężyki. Dobra. Dobra, udało się, jeden mis niestety. Źle wtedy zwróciłem uwagę, że to były wężyki, bo to nie były wężyki. Okej, no tu już trochę zepsułem. Dobra, to było spoko, to było spoko. To już mi się na pewno bardziej podobało niż wcześniejsze. Not bad. To nie było złe. Pipa! No oczywiście, że nie. Oh, you want more? Chcesz jeszcze więcej? Ba, pip. Then so be it. Więc pokaż to. Yo, Emma, how about we do this one together? Ej, Emma, co powiesz na to, żebyśmy zaśpiewali jedną razem? Sure. Buba, skido pip. Oh, I see how it is. O, widzę, jak to jest. Let's go. Sweet Jesus, you could warn it first. Słodki, Jezu, mogłabyś ostrzegać najpierw. Oh, come on, don't be a baby now. O, nie bądź dzieciakiem. Jezu, <laughs> a jak się zawstydził, bip bop skidi bip bop. O. Let's show them how it's done. O, zobaczcie, wskoczyła mu na ramienie i ten już się zawstydził. Ej, czemu tego GFT tam była jakby na naszych ręcach i teraz już nie jest? Halo. Adgy. Mi się wydaje, że jej się głos zmienił. Dobra, muszę to wziąć serio na poważnie, bo wydaje mi się, że za chwilę może się naprawdę odpalić. Jak już widzę, że coraz szybciej lecą jakieś podwójne strzałki albo jakieś walenie ekranu i bity, no to już się mogę domyśleć tylko, że będzie szybciej.
Na razie jest spokojniej. Ale oprócz tych postaci, które wcześniej wymieniłem, to z właśnie backgroundu, jak teraz patrzę, to już chyba nikogo więcej nie kojarzę. A nie, jeszcze kojarzę! Obok Pico chłopak. To jest chyba Omori, jak się nie mylę. Z tej takiej gierki, o której słyszałem. Teraz tak zwróciłem uwagę, jak boyfriend zaczął kręcić głową. Du, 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 du. No nie powiem wam, droga paro, ale niestety no nie sprawiacie dla mnie na razie zbyt dużego wyzwania. Ale ten Chuck mi się podoba. Wydaje się być spoko gościem. A możecie coś trudniejszego? W końcu śpiewacie razem, więc liczyłem na coś takiego, wiecie, super szybkiego albo coś. To naprawdę będzie tyle? To była czwarta piosenka z tego, co pamiętam. Wait, what? Phew, you two are quite challenging. Wasza dwójka była naprawdę trudna do pokonania. Smoke be booping. To jest. Czarny ekran. To jest. Ah, you aren't you getting kinda hungry after all this singing, huh? Nie zmęczyłaś się po tym wszystkim? Nie jesteś może głodna po tym całym śpiewaniu? Oh no, not this again. O nie, tylko nie to znowu. Pip, pip. To jest. Gość wygląda na wkurzonego, zwariowanego i chorego jednocześnie. Oh my, why would you look at that? O, musiałeś na to patrzeć. I'm rather starving right now. Jestem jakby naprawdę zmęczony raz, little fella, mały chłopcze. Beep bap. Okej, gościu wygląda naprawdę na choro odpalonego. Hey, I'm afraid you're looking like a bite-sized snack right now. Wyglądasz teraz dla mnie jak dobre jedzonko w tym momencie, mój drogi przyjacielu. Bubi bab, bibop pta. Jezus, to jego mina. Creepy face. Hey, you gotta be kidding. You expect me to just sing with you again? Musisz żartować. Naprawdę myślisz, że znowu będę z tobą śpiewać? Taki wygląda. Beep. Well, turning you inside out will be too boring. Może być naprawdę męczący. Might as well give this a shot, eh? Może tym razem spróbujemy jeszcze raz. After all, you've got mere minutes left. Co ze wszystkimi tymi ostatnimi minutami, które ci zostały. Okej. Oho. Co jest? Co to było? Czemu widziałem jakąś czarną strzałkę?
To jest jakaś strzałka, której nie mogę klikać. Ale dobra, już widzę w tle, kurde, chłopaków z bardziej tej horror strony. Okej, czyli muszę ją klikać w takim razie. Ajajaj, dobra, czyli jak nie będę klikał tej czarnej strzałki, to gość mnie zje. A, okej. Może ja muszę dialog... O, dobra. Tu, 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 tu. Jeszcze raz skup się, Korner. Gość nie jest byle jakim przeciwnikiem, trzeba go rozwalić. Więc się skup. Każda strzałka przez ciebie musi zostać tu kliknięta bez żadnych wyjątków. Nieważne co. Nieważne co chorego będzie gościu odwalał. To najważniejsze nie pozwolić mu się zjeść. Bo Czakowi ewidentnie tu odwaliło. Ale ewidentnie wygląda na chorego człowieka. Pip. Tu, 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 tu. Pip. Tu. Tu, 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 tu. Patrząc na towarzystwo w tle, widać, że w takim żyje. A, bo to w tym momencie zaczęły te światła gasnąć, dlatego tak wyglądała ta scenka. Dobra. Pyk. Muszę pamiętać, że te strzałki normalnie to są... A, teraz się zamienię w jakiegoś czarnego demona. Okej, okej, okej. Szaję, szaję, szaję. Dobra, teraz skupienie, bo chłop tam leci z strzałkami. Pamiętać o czarnej strzałce. Dobra. Fokus. Tu, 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 tu. Da. Tu, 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 tu. Czy to wszystko? Ja się tu pilnuję do samego końca, nie pozwolę ci mnie tu trzasnąć. O, dobra. <laughs> That was fun, wasn't it? To było naprawdę zabawne, nie sądzisz? Naprawdę tyle? Oh, come on, man. No okej, no dobra, no to ale cały moc, okej. No myślałem, że będzie coś dłużej, jakaś, nie wiem, scenka, że nagle gościu wrócił do siebie, do żywych, czy coś tam, w sensie. No spoko, no fajna modyfikacja. Friday Night Funkin' vs. Double. Bardzo fajna modyfikacja, mam nadzieję, że oczywiście wam się modyfikacja podobała. To, co się odwalało w piątej piosence, nie mam bladego pojęcia, co mu się odwalało. Ogólnie Chuckowi odwaliło. Udało mi się go pokonać za którymś tam chyba czwartym czy piątym razem niestety, bo na początku miałem problem z tym, że w pewnym momencie nawet strzałek nie widziałem, w sensie strzałki mi się nie pojawiały, musiałem zresetować piosenkę, ale udało się pokonać Chucka, więc co?
Dziękuję wam za ten odcinek. Z tej strony Korner i widzimy się już w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Do zobaczenia i pa pa!